No i chciałoby się powiedzieć dwóch facetów i słoik, ale <laughs> słoików jest kilka.
Ja mogę powiedzieć, i chciałoby się powiedzieć dwóch facetów, piękne okoliczności przyrody, słoneczko.
I chciałoby się powiedzieć, że może to jest pewnego rodzaju tajemnica, bo jak widzicie słoiki i wiecie, że będą zalewane, to już widzicie, tak.
Alkohol, już mają alkohol, znowu piją.
Ale czytaliście miniaturkę i wała! Nie będzie alkoholu.
Aczkolwiek też będą procenty.
Opowiedz, sztaba, o naszym procesie myślowym i założeniach. Dlaczego myślimy, że to, co zrobimy, może być ciekawe i dlaczego to jest kolejny rodzaj kulinarnego kaskaderstwa.
No bo uważamy, że suche rzeczy się źle je i ich nie chcemy, żeby były suche.
Zalewamy rzeczy, które pozbyły się wody, skurczyły się. Zalewamy je na dobę po to, żeby z powrotem nasiąkły i ta woda, którą pozbył się producent, w nie wstąpiła i rzecz znowu się stała mięsista, ale nie będzie wody, tylko będzie produkt wodnopodobny, ale używany namiętnie w kuchni.
Woda z procentami.
Mleko polskie z natury, 3,2%, 590 jest na kodzie kreskowym, więc wiemy, że jest polskie. 4 słoiczki, 4 produkciki będą zalane i będzie kosztowane.
No ja na razie mleko odłożę.
Więc ja wyciągam rzeczy. Rzeczy suszone, aczkolwiek jednej się boję, uwielbiam, ale nie jest to tak suche, jak chciałem, ale z racji tego, że uwielbiam, muszę spróbować. Morele suszone. Morele suszone w mleku. Czy to nie brzmi dobrze? I drugie, tomato secco, pomodori secchi, sezon... A, to jest już po polsku. <laughs>
<laughs> Ale akcent został!
Tak się rozpędziłem, że suszone na słońcu prawie po włosku przeczytałem. Ty
Wiesz, czemu troszeczkę się boję zawsze suszonych pomidorów?
<laughs> się boi suszonych.
Bo Jezus Maria, boję się!
Oła!
No bo teraz popatrz, idziesz do sklepu, kupujesz zwykłego pomidora. Bierzesz go, patrzysz, o, nie jest zgniły. A tutaj mogą wziąć zgniłki, pokroić, wysuszyć na słońcu i się nawet nie skapniesz.
Ale te są zajebiste, uwielbiam.
Dobra, moja kolej. Ja mam tutaj...
Czekaj, te słoiki jakieś małe mamy, sztaba. Zobacz.
No ale tu nie musimy 2 litrów zalewać pomidorów.
Robimy to tak, tyle wystarczy. Ja mam, a ty?
No dobra, ja mam tutaj suszony batat, 100% by IO.
Bajo. Ty, czyli on załączył swoje CV. Bajo, tak?
Tak, jakby zwykły batat nie był drogi, to suszony jest jeszcze droższy.
Jezus, ile czytania z tyłu. Takie małe opakowanie, człowieku. Ja żadnej lektury obowiązkowej tak długo nie czytałem.
Patrzcie, oni tutaj mają sposób, jakie robią.
Jakie robimy? To te chipsy z natury najlepsze. Wykorzystujemy tylko bataty pochodzenia z upraw bio. Każda dostawa świeżych batatów dokładnie badamy. Wybieramy te najlepsze, które myjemy i tniemy na chipsy. Największy sekret pysznego smaku w wyjątkowej chrupkości skrywa innowacyjna technologia suszenia.
Wiesz, jaką reklamę bym tutaj widział? Reklamę opartą o taki scenariusz, tak? Że na przykład tutaj w drugim kroku każdą dostawę batatów dokładnie badamy. Jest lekarz, wiesz, z tym stetoskopem, nie?
Dobra.
Potem jest myjemy, że oni się myją pod prysznicem z nim.
No dobra, jak to smakuje?
<laughs> Tylko złe...
O Jezu!
Nie wiem, gdzie to położyć teraz, bo mi to...
Jakie bezsmakowe gówno!
No nie gadaj!
Ale bym tego nie jadł. Ja lubię bataty, ale jak są pieczone i mają dużo soli.
O kur... Ale Krzychowi by zęby wypadły.
To są dla fanów połączenia marchwi i niesolonych ziemniaków.
Kurde. No jakbym nie wiedział, że to batat, powiedział, że marchewka.
Marchewka, no. O nie, cofam. Może to komuś smakować. To jest takie bardzo delikatne.
Ale aż tak suche.
Następne.
Co to?
Panie, to jest kałamarnica suszona. To jest po prostu pyszne. Znaczy, ja tego nie próbowałem, ale wiem, że jest pyszne, bo jak jest kałamarnica suszona, nie może być niedobra.
Gdzie ty to kupiłeś?
Nie?
Jakieś świńskie rury, to jest słodkie, rybne i żelkowate.
Żelki dla dorosłych.
Mhm.
Żelki dla rybaka. Żelki dla wędkarza. Pyszne.
Ale mi nie wchodzi, to jest słodkie.
Pyszne.
To jest posłodzona ryba. To jest idealne, żeby zawołać inżyniera Krzysztofa, bo on się na tym zesra. Nie no, przecież on weźmie jeden i będzie, on zrobi tak.
Jezu, jakie pyszne.
A! A! Czy twoje zęby pozwalają jeść suszoną wołowinę? No weź sobie.
To jest wołowina? Taki kolor ma?
Szarpana.
No człowieku, no przestań, no weź to.
Jezus, leci mu.
Otwieraj buzię.
Jest
To nie jest wołowina.
A to co to jest, no?
skóry, takie skóry suszone.
Proszę, proszę.
To jest dorsz, który
<laughs>
Torsz!
przywiozłeś 3 tygodnie temu z nadmorza.
No wy jesteście nienormalni?
Co?
Że to jest pyszne.
Właśnie ja robić.
Jakbym tawernę lizał.
<laughs>
Dobra, dawaj tą marchewkę.
To tylko jedno mieliśmy spróbować? Reszta jest dobra.
No dobra, damy im, ale po jednym, bo mało mamy.
Nie no, niech weźmie marchewkę.
To marcheweczku.
Marchew.
Ale naprawdę wam nie smakują te kalamary?
Naprawdę nie. To jest takie, to są te drogie chipsy na lotnisku, co sprzedają warzywowe.
Pierwszy raz słyszę, jak ktoś powiedział warzywowe.
Warzywowe.
Proszę, ma pani te drogie chipsy takie warzywowe z lotniska?
Warzywowe. Proszę pana, mamy tylko warzywne, a to nie.
Piciaki.
<laughs> No to dziękuję.
Figi, figi.
Co ci?
Słone figi.
Jakie figi? Człowieku, bo medium kaskaderów tytuł stracicie.
A, pomidory.
No, no, od razu. Widzicie, batem trzeba w nich.
Figi.
Najlepsze!
Batem.
Ale zobacz, jak fajnie słodko pachnie, czy nie?
O, patrz, już im smakuje.
No pyszne, pyszne.
Nie, no zobacz, patrz jak pachnie. No jak figi, nie? Tak słodko.
To była ostatnia rzecz, o której bym pomyślał, że to pomidor.
Ale.
<laughs> Czekaj, nie mów, co to jest.
Poczekaj.
A ty wiesz, co to jest?
Jeszcze nie.
No jak?
Cześć.
Czy ty nie...
Morela.
<laughs> Serce w dziurkę. Ty, to jest pierwszy gościu, co tak wącha, no.
Mandarynka jest, a nie morela.
Ty zatykasz tym...
Ej, zabija mnie sól z pomidora.
Dobra, słuchajcie, widzimy się jutro, bo my wodę w tych rzeczach zastąpimy czymś zupełnie innym.
Nie w tym sensie powiedzieć się.
A już wiecie, mlekiem.
Mleko stoi tutaj.
I będziemy to próbować.
To będzie pyszne.
Stoi mleko, o Jezus,
Tak,
To będzie pyszne.
czekam.
Ja wam gwarantuję.
będzie żyganko. Do widzenia w drugiej części odcinka. Powiem ci tak, sztaba. Już wolę to chyba wodą zalewać.
Chcesz drugie mleko?
Jezu, pomidory w mleku. Będziemy pili i jedli? Raczej tak, nie?
Tak. No tak. Niestety wydaje mi się, że tutaj nic nie będzie dobre.
To mam wrażenie, że buzuje. Mniej bałem się rzeczy zalewanych wódką niż mlekiem. To nie ma zapachu w ogóle.
To znaczy, że się nie zepsuło.
Z tego się zrobił jakiś jogurt.
No ale z mleka się robi jogurt. Robi jogurt.
O Jezus! Wiedziałem, żeby się tego bać.
A czy to pachnie?
Morelami.
No właśnie, czy nie może być zepsute? To tu jest szansa. Też nie pachnie. Co nie zmienia faktu, że nie czuję łobabena tutaj nigdzie.
Też nie pachnie. Ale
No jeszcze w tych morelach mógłbym się tam skusić.
mało naciągnęły. Dobra, ja zrobiłem dwa, ty rób swoje dwa.
To były bataty.
Chipsy, bataty. Ty, no nic nie ma zapachu.
Ale wiesz, czemu może nie mieć zapachu? Bo jest zimne i z lodówki. Uuu, już taki... Nie wiem, czemu wydaje taki dźwięk.
<laughs> Co wydajesz ten dźwięk?
To mleczko i to mleczko dobrze wygląda. Spójrz na to. Nie wygląda zachęcająco, kochani. Kałamarnice.
O Jezus, to na pewno jest zepsute.
O, panie. Fajnie, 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 fajnie.
O, Sebastian, daj nam takie duże, co znalazłem.
To co to bomba? Daj mi tą bombę.
Tak. Tobie bombę? No dobra.
Nie no, to aż tak... Wow, dobra bomba.
Na pewno są delikatne i miękkie.
Nie wiem, bo nie mam widelca.
Ale wbiłem widelec. A sorry. Tu jest zapach jogurta.
Ty, patrz.
Coś żółtego.
A to może sok?
Ale one nie miały soku.
Miały, ale taki zgęstniały, taki wysuszony.
A, dobra. Wstawaj, jemy.
Oczywiście, że pomaczam sobie w tym. Nie czuję mleka. Albo smakuje jak owoc, ale nie jak morela.
Nie ma mleka. Lepsze. Co jest ciekawe, straciło to dużo słodyczy, ale zauważyłem, że jest miękkie, a chrupiące. Tak jakby cebula chrupała, a była miękka. Spróbujmy ten z tym serem.
Jest dobry. Aha, <laughs> daliśmy już temu nazwę, tak?
O Jezu! Z tego jak buzgnęło tego, co mówiłeś, tego na środka.
Mamy nowe słowo w języku polskim. Buzgnęło.
O kurde, sztaba. Bierz obtoczone.
Czekaj, patrzę, czy nie kłamiesz.
Syka lafon, bierz obtoczone.
Czy to jest wystarczająco obtoczone?
Aha, aha.
Mówiłem, że się zrobił jogurt, a to jest pudding jogurtowy, ale nie miałki.
Mhm. Tak, pudding.
Jest bardziej taki kremowy.
Ale dziwne, jakiś taki budyń.
Jogurt budyniowy.
Dla mnie 8. Tutaj wszystko gra. Czemu nie?
Ale 8 za morele czy za serek? Bo moreli dam 7, ale serkowi dam 8.
No to wyższa średnia.
Czyli 7,5.
7,5. Dobra, jedzmy pomidor. Czy mleko? Mleko.
Nie no, mleko, jak już to było dobre, to mleko też już musi być dobre. Tu jest ta słodycz.
Ale dobre, ja nie.
Nie jest za słodkie, ale to jest takie mleko, że jak macie te mleka migdałowe, sojowe, to to by stało obok i też byście kupili, bo jest spoko, nie?
Tak. To mógłby być jakiś...
Mleko morelowe, a kupuję, bo jestem wege świrem.
Tak, to mógłby być jakiś napój taki typu Miller Milch. Ja to 8 i to 8. Jak nic.
Jeżeli mleko ma 5, to dam temu 8, nie?
No i dobra. Pomidory suszone z mlekiem. Pachną pomidorem.
Aż tak się nie zmieniło. On już nie jest aż tak suchy, ale dalej słony, dalej czuję pomidora.
Jest mniej słony sztaba i jest bardziej chrupiący. Tamte były takie, że mogłeś takie ciągnąć, jak beef jerky.
Gumowe. W sumie tutaj mleko aż tak dużo nie zmieniło, no.
Daję piątkę, dlatego że tutaj nic się nie zmieniło.
Ja dam 6, bo tamte były już takie aż za gumowe, nie?
Aha, jest mniej słone, tak, jest zdecydowanie mniej słone.
Tak, tamte były takie...
Dobra, szósteczka.
Bo tamte były przyprawą, a te możesz tak opodjadać sobie, nie?
Tak, pijemy pomidorowe mleko. Nie uciekniemy od tego, że walimy z kielonów sztaba.
Tu jest ta słonycz ze słodyczą.
Słonycz ze słodyczą?
Słonycz, czyli coś słonego, ale nie ze soli.
Słonycz to jest słodkość i słoność naraz. Słonycz.
Nie, słonycz to jest słona słodkość, czyli przekąska słona.
Słony słodycz. Czy słonycz?
I mi smakuje strasznie.
Tobie to coś smakuje? O Jezu, ja zaraz żygnę, ja to muszę wylać. No dla mnie to jest zasłużone 2 sztaba. Ja bym tego nie, ja już nie wezmę ani łyżka tego.
Ja dam pomidorom 7, ale temu dam 6. No to jest takie...
Tak?
Pasuje, nie? O, to będzie straszne.
O kurde. Ty, ale to wróciło do normalnego, surowego ziemniaka.
A już widzę, że to nie będzie good.
Tutaj trzeba to jasno powiedzieć. Nie mam problemu. Bardzo czuć mleko, bardziej niż wszędzie. No bo pewnie to dużo pociągnęło. Nie, no nie pociągnęło dużo. No marchew.
Nie, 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 straszne. Ma tą konsystencję takiego rozsypującego się troszkę piasku, nie?
Tutaj jest straszne.
Jak zamieszałeś, już tak źle nie wygląda.
Tak, trochę lepiej. Ale złożony smak. Ja pierdzielę.
Jakby mleczny kubuś.
No, kurde. Tu jest marchew, tu jest taka lekka ziemia, to jest taka biomarchew. Ale do tego jest jeszcze taka nuta karmelu. Nie wiem, czy ją czujesz.
Ale jak gdyby ten karmel pochodził z warzyw, a nie z cukru.
Może. No, szczerze, najbardziej się baliśmy, a jest chyba najbardziej specyficzne.
Ale jest najsłodsze.
Aha.
Słodszy niż morelka.
Na pewno są ludzie, co by dali się za to pokroić. Ja to ocenię taki przez pryzmat ludzi, którzy uwielbiają marchew albo bataty. To zróbcie to, bo to jest dla mnie wtedy 9. A tak to jest 7. Chipsy 4.
Jestem zdziwiony troszkę tym smakiem i dlatego dam 9.
No dobra, i teraz ryba w mleku.
Ty no.
Jakby ktoś sprzedawał brzuszki z łososia i jeszcze musiał na nich zarobić jeszcze raz.
Włośnica.
To wygląda jak odpad z brzuszków z łososia. No kurde.
Na pewno są delikatne.
Mhm.
Prawie masz wrażenie, jakby były lekko gotowane albo surowe.
Aha, aha.
I w ogóle nie są słone. A były.
Walą trochę, jak już wysiecie z nich mleko, to wali trochę takim suchym tuńczykiem, a trochę flakami.
Może nie wyglądają zachęcająco. Ja wiem, no Benio, zobacz, no. Pewnie można jakoś ładnie podać, no ale teraz nie wyglądają zachęcająco. Ale kurde, ale dobre.
Jakby to popieprzyć i posolić, to było pycha. No dobra, oceńmy. Jak to miało piątkę, ale mi tamto nie smakowało, to to ma szóstkę, bo to mi smakuje lepiej niż tamto, ale i tak bym tego nie kupował.
Tylko że tamto mi smakowało.
A to?
Jeszcze bardziej. Jak miałbym wybór między tamtym a tym, to bym nie wiedział, który jeść i chciałbym połowę jeść tych normalnych z opakowania, a połowę tych z mleku. W mleku dam 9,5. Ale jakim cudem mleko zabija wszelkie zapachy? Inaczej, jak śmierdzisz, to może się nasmaruj mlekiem.
Wszelkie zapachy. Dlatego Kleopatra kąpała się w mleku.
Bo śmierdziała cały czas!
Tak! To ma wszystko, co nie smakowało mi w kalmarze. Ale jest słodkie i słone, ale nie wiem, jak to powiedzieć. Znaczy, dla mnie to jest taki smak, co zabija inżyniera Krzysztofa. Primoż próbuje coś gadać. Mi się nawet nie chce, bo nigdy bym już tego więcej do ryjka nie wziął, bo to jest to połączenie słodkości i słoności, które walczy ze sobą.
7. Dla mnie 7.
Dla mnie 3, bo lepsze trochę niż to, o jeden, ale już tego więcej nie wypiję. Jestem gotów najbardziej wytrwałemu z was podarować ten oto żeton z Lidla.
O, to tylko o to chodziło.
<laughs> Dobra, zróbmy tak, bo się widzę mazgaicie.
Darmowy koszyk!
Macie prawo wyboru, od czego zaczynacie.
O,
No chips.
Zastanówcie się, czy chcecie najlepsze na początku, czy na końcu.
To ja zacznę od ryby! A, dlaczego, kurwa?
No ale czekaj, ja Kalmarowi dałem 9.
No ty to jesteś...
No to ty!
9,5!
Powąchajcie sobie najpierw.
Nie.
Nie!
Nie!
No dobra, ale nie wiecie, w mleku. Nie miałeś tego wciągać, tylko powąchać.
Krzychu.
Ale ładnie pachnie.
<laughs> Patrz na sztabę, patrz na sztabę.
O Chryste Panie.
No nie, jest naprawdę dobra.
Nie, aż...
<laughs> No i co?
Not bad. No, not bad.
Mięsko.
Szarpana wołowina.
Podtrzymuję swoją ocenę.
Nie ma tragedii, nie?
I tak bym nie kupił. Ale wiecie, co jest na plus? Że sól wypukało. Trupio rybą.
Trupio rybą.
No nie!
Och.
No nie, no kurwa, co jest? No co ty soli nie lubisz?
Bardzo.
A serek wiejski to solisz, tak? Nie, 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 bo...
A, jak prawie kaskader to...
Nie, bo ja mam wrażenie, że wyście się umówili i chcecie mnie zdyskredytować.
Chyba. Co chcecie?
Pomidory teraz.
Po prostu on, bo to ma smak i jego to rozwala.
Nie, bo zaraz będzie, nie lubię suchych pomidorów.
Tak, o.
Ale znowu może być mleko podobne do tego, co tutaj jest. Taka słodycz pomieszana.
Dobra, które były wasze?
Bo tamte oryginalne, jak były suchutkie, były naprawdę takie mocno przyprawione i słone, nie?
Nie wiem. Coś zostało, ale faktycznie zabiera mleko smak, jakby wyciąga ten smak.
Tak.
Tak.
Kradnie na potęgę!
No wygląda jak kakao, to coś, co lubisz.
No tak.
Może w końcu się jednak nie przekonasz.
Ty jeszcze gryziesz?
Pachnie kwaśno, smakuje pewnie słodko.
Teraz miały zima.
Lepiej, że tu jest kwaśne, to jest kwaśne.
Tak?
Wciul. Takie trochę octowe, takie jakbyś zalewę trochę z czegoś pociągnął. A tutaj było taka słodycz z tym kurwa z solą taką.
Tak, wyciął się.
A tu jest kwaśne.
No dawaj, ziomek.
Tak chyba mnie zażyga. Coś czuję, bo nie wchodzi, bo to...
No nie, no co się dzisiaj dzieje?
1-1!
Nie wierzę, no.
Ty, i oni chcą być kaskaderami.
Ale to może my coś mamy?
Idźcie sobie przepłuczcie.
To jest dla mnie gorsze od tamtego, naprawdę.
Co ty lesz?
Naprawdę.
Chciał być chyba kaskaderem i nic nie wyszło, nie?
Dobra.
Chyba że do pana kozaka.
O!
<laughs>
Paskudne, paskudne.
Słuchajcie, samo podejście tego stolika daje już was kaskaderów, więc...
Tak.
Nie wierzę.
Niom, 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 niom. To trzeba sobie po prostu w mózgu przystawić sobie.
Tak.
A.
Niom, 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 niom.
O!
No, porządnie idziemy.
Ty, pachnie tymi płatkami mlecznymi do mleka.
Ty, kukurydzianymi rzeczywiście, teraz czuję.
No! <laughs> Mlekiem tym dla wege.
Dobrze celujesz. Powiem ci dzisiaj masz smaka, ta ryba cię zmieniła.
<laughs>
Ale słodkie.
Tak smakuje też. Mhm. Dużo laktozy.
<laughs> Ale go podkręciłeś.
No,
Jest słodkie. Dałoby się to pić jako mleko roślinne, o tako.
Tak, no.
tak, dokładnie. No,
Nasza opinia była identyczna, że to powinno być w sklepach.
A, czyli tak jak oceniliśmy, tak. Myśmy też stwierdzili, że to mógłby być Müller Milch warzywny.
O,
No, takie coś dla tych geeków
no.
Tak, tak, tak.
roślinnych.
To może dawać trochę szambel. O.
Tak jakby patrz, mózg walczy, bo coś czujesz słodkiego, aczkolwiek
tak. Może dawać szambem. Uuu.
Że nie ukrywamy, że na początku myśleliśmy, że coś
owocowe.
Okej.
się zepsuło, nie? Ale spoko, wyszło fantastycznie.
No.
Pytanie, jakie tu procesy zaszło, że to się tak stało.
No właśnie.
Naturalne.
To już nie możemy wnikać. No, podziałał czas, no na pewno.
Pachnie mlekiem.
No dobra.
Tak?
Fajne.
Tak.
To mógłbym powiedzieć, taki łobaben się z tego zrobił.
Ja jestem trochę mlecznym świrem i tak mnie nie pokłada to na łopatki.
O, to jest najlepsze ze wszystkiego. I to skrada moje serduszko. Jestem
<laughs>
Tak.
zmoralizowany.
Słuchajcie, to, że walnął z kieliszków, to nie znaczy, że miał tam nalane, to się panowie wiesz.
Ty, ja pierdzielę, to chyba jednak procentów dostało.
Jaki mamy odruch? Bierzesz kielon i się lepiej czujesz, nie?
Moralizacja działa.
Nie.
Dobrze, mamy jeszcze jeden odcinek, ale dzisiaj nie jemy, bo się posriemy. No, zjemy to. A!
A jutro.
Jutro to będzie kolejny dzień. Dobra, jutro, bo muszę jechać po dzieci.
O. L4, L4, 4.
Pół na pół!